Milo powiedział, że to jest głupi pomysł. Jemu to się nie, nie podoba.
No.
Uważa, że temat jest zamknięty. A do szkoły?
Weź już nawet nie mów mi o szkole.
Miesiąc. Tyle będziesz potrzebować, żeby się przyzwyczaić?
No.
Marcel jest przerażony tym powrotem do szkoły.
Bo jakby nie opłaca się, rozumiem, gdybyśmy na początku tego roku poszli, ale no, że piętnaście dni do końca tak naprawdę roku szkolnego i mamy iść ten?
Też tak samo uważam. Witam cię w tym nowym, pięknym dniu. Szczerze nie rozumiem tego posunięcia. Uważano, że w szkole może się najszybciej roznosić wirus. A teraz wracają na co? Na dwa tygodnie? Bo mamy święta, są egzaminy, koniec roku, to jaka to jest nauka? Majów? No majówka to jest teraz. Już miałem nagrywać tysiąc... Właśnie. Nie wiem, czy wiesz, ale opuściłem tysiąc czterysetnego vloga. Nie ma. Dlatego, że kontaktuję się z wiruzerem, później był ten kontakt zawieszony i już mówię, dobrze, nie będę czekał i z tego powodu też przeczekiwałem. Wkrótce film tysiąc czterysetny podsumowujący wojnę, moją największą dramę jakąkolwiek związaną z energetykami. Warto czekać, warto poznać, warto poznać po raz pierwszy oficjalne moje zdanie na ten temat. Po trzech latach. Miłosz mówi, że tego, żeby tego nie... To już było, to już było. Ale ja nie powiedziałem swojego słowa. Więc teraz będzie film pierwszy i ostatni. I kto wygrał, o tym się przekonasz wkrótce. W zamrażalce jest u nas pełno lodów. Dzisiaj nie będzie o lodach ekipy, ale tego loda zrobił Miłosz. Jak ty go zrobiłeś? Z czego to jest?
Z coli.
To ten z coli jest?
Tak.
I dlatego jest kola kupiona.
No, dałem coli po prostu do fermi, do fermki.
Samą kolę wlałeś do tego? Jak to smakuje, Marcel?
Ale bardzo dobrze.
Dobra.
Dzisiaj nie będzie o słynnych lodach ekipy. Zrobię odcinek, bo porównam sobie, tylko już nie dzisiaj. Jutro. Kupiłem też kaktusy i sprawdzę, które są lepsze. Czy kaktusy, czy właśnie lody ekipy. A tymczasem przygotowuję dzisiaj obiadek i będzie kurczak pieczony. Spróbowałem tego loda. No i tak, tutaj jest mało czuć coli.
Idę dalej.
Zobacz, ona jest cięższa, ten syrop coli, on jest cięższy i jest na dole. To najlepsze spłynęło na dole, rozumiesz? <laughs> Teraz będziesz od dołu jadł. Dzisiaj zrobię kurczaka w... i jeszcze nie robiłem go. Z mieszanką przypraw tandoori, to jest indyjska, to są indyjskie przyprawy. Dodam masło, oliwę, zaraz z oliwek wymieszam i kurczaka nasmaruję. Jestem ciekaw tylko, czy chłopaki zjedzą. Tak oto wygląda smakowicie.
To jest dla mnie.
Ten? Tego bierzesz? To jest wersja indyjska.
Zgadłem? Naprawdę?
Naprawdę, naprawdę. W przyprawie tandoori.
Ale ja cię?
Idziesz ze mną do Miłosza?
Ten na dwór.
Ej, idziemy nagrywać TikToka. Ty będziesz na dworze?
Teraz, no.
Dobra.
Ale nie przed szkołą. Będą mnie za małe, to szkoda będzie ich.
Marcel ma dylemat, bo w tych ma buty nowe, w których nie chodzi, bo albo wychodzi na dwór i biega, w piłkę gra, I nie masz kiedy ich założyć.
W piłkę? No.
A do kościoła nie chodzisz.
Ale zacznij.
Ale za... A, czyli zaczniesz chodzić. Już wiesz o tym, że trzeba będzie chodzić do kościoła.
A jak jest COVID?
Do kościoła będziesz grał, szkoda ich na piłkę, serio, teraz mówię.
No wiem, ja nie chcę, bo nie chcę zniszczyć jak Miłosz bo tych butów. Jeśli jeden but się wcisnął, to oznacza, że
No czekaj, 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 no weź do końca piętę, tam i teraz do góry palca. Masz tutaj. Słuchaj, do września ci starczą.
do tylko
Do paździer... Nawet do października. Do szkoły już będziesz miał. <laughs> O, do szkoły!
do szkoły.
No tak.
O właśnie!
Do szkoły.
Ale to ja się zastanawiam, czemu e, do, do szkoły idziemy, gdzie u nas jest tysiąc praktycznie osób w szkole, to no bardzo możliwe jest, że się zarazimy, a w, w galeriach, nie dość, że tam jest obowiązkowa dezynfekcja, wiesz o co chodzi, że do sklepu, to tam są akurat galerie zamknięte są.
Mhm. Idź na polityka, to będzie rządzić.
No właśnie, no to ja przejmę wszystkie ministra zdrowia, będę prezydentem, głosujcie na mnie, numer dwa, Marcel Mazur.
Kasia robi porządki na balkonie i to drzewko oddajemy dziadkowi, czyli tacie swojemu oddaję. Już chyba teściu jedzie, a to oznacza, że będzie chyba coś nowego na balkonie. Nowości, zmiany. Kasia to uwielbia. To jest jakiś... Siema. Dzień dobry. To jest jakiś język migowy?
Nie, to są te. To są te, znaki gangów w U S A.
Co?
Ja nie pokazuję tego.
No to pokaż.
Nie, to, tego się nie może pokazać.
Nie?
Nie. Ja też bym chciał nagrać. dziesięć, dziesięć lody. Czy nie, że ja nagrać, tylko skorzystać.
Trzęsie za bardzo ręką. Zauważyłeś?
No widziałem, widziałem, ale
Wa- więcej musisz, jak trzymasz tą kamerę, więcej stabilizacji.
ja nie umiem tak.
Przyszliśmy pod szkołę, bo będę tutaj nagrywać TikToka. W ogóle jakiś w szkole jest remont. Ja tego nie widzę za bardzo. No mieli robić jakiś remont właśnie. A czy robili, to tego nie wiem.
Tablica tutaj widzisz w sali? Jest jakby...
W ogóle mają być okna wymieniane, coś takiego i ma być elewacja zrobiona.
To jeszcze, to jeszcze sporo czasu. A co to elewacja?
Elewacja, czyli to ten, te mury mają być, wiesz, odnowione i pomalowane. To, co jest na zewnątrz budynku, to jest elewacja.
Szkoda, że akurat nie całą szkołę. O, kamery są.
O właśnie, tak. <laughs> Widzisz?
Nowe. Zamontowali.
Aha. Tak, są, no, są nowe kamery. Tutaj nie ma gdzie za bardzo <laughs> usiąść.
I to się nigdy nie zmieni.
Nie no, ale wcześniej było czyszczone trochę. Co ci nie... Co? Nie, nie, nie chcesz wracać do szkoły?
Nie.
Dobrze, ty wyżej, Marcel, Miłosz niżej.
No, co ty już nie pamiętasz?
Dawaj, ru ruchy, jak chcecie szybko to nagrać, to mieć odbębnione, to działamy.
Dobra, to najpierw pan mówi. E, chłopcy, wkrótce wracacie do szkoły.
Nie, wiesz jak robimy? Najpierw nagramy ich wszystkie scenki.
A, dobra, to będzie tak.
Wiesz o co chodzi?
Tato, to już skończyła się pandemia? To, to jest pierwsze.
Do, do mnie mówisz?
Nie, to jest ten.
Moje.
<laughs> Ale wy musicie jednocześnie wy.
Dobra, przesuńcie się tutaj troszeczkę.
No, ale masz patrzeć w kamerę?
Cztery, start. Ta, w kamerę.
No już?
Start.
Tato, to się skończyła pandemia?
Dobrze.
Że rzucisz mi lody ekipy?
Jak ci rzucę?
Nie, ja potrzebuję dziesięć lodów, ja mam torbę.
Nie, ale ja mam specjalną taką torbę.
Ja sobie pójdę. Tak?
Na, tak.
Ale no, ale to się nie roztopi. I, jak ja to nagram dziesięć minut.
Jak dziesięć minut? No żartujesz.
No przecież tam jest tyle osób, ja podaję, podaję do kogoś. I dam na przykład, no. Dawaj ta, weź tylko tą, y, tam, te.
Kamerę ci dać.
No nie, baterię, baterię. I ja wejdę po te lody. Tu
A, a chłopaki teraz rozmawiają. W której klasie? Bo kiedy dostaniesz jedynkę?
Yy, piętnastego, bo pani, pani od matematyki powiedziała, że, yy, że moje notatki sprawdzi jako pierwsze.
A ktoś ma w ogóle notatki ze szkoły? Z klasy?
Jak mam być szczery, to z pięć procent dziesięć, to tak sądzę.
Noś, pochwal się. <laughs> Jesteś w tych pięciu procentach czy dziesięciu?
Tak, ja, ja, no ja piszę wszystko. Naraz.
Całego naraz.
Co zrobiłeś?
Tak. Całego. A
Zjadłeś całego...
No.
ja, a ja prawie, ale tak mnie zmroziło, ja prawie nie dałem rady.
Miłosz...
Prawie nie dałem rady, naprawdę.
Czyli, a Miłosz mówi tak, że B M X-y wziąłeś, tak? Co, co wziąłeś?
No.
Co?
No dwie deskorolki, deskorolki, B M X-y, suchemu, jakieś dzieci. No, tak, każdemu daję, no.
Czyli okej. Ostatnio odkryłem aplikację TikTokową, no i teraz wrzuciłem poprzez nią, bo jest możliwość wrzucenia filmu, tylko niestety nie daje wszystkich możliwości. W zasadzie jednej rzeczy. Nie ma możliwości ustawienia e, łatwiej miniaturki i tego opisu. I tego opisu nie ma. Ale pierwszy film jest wrzucony. Zapraszam na swojego TikToka. Pamiętaj o łapeczce w górze, czy ty uważasz, jakie jest twoje zdanie? Powinno się wrócić do szkoły, czy też nie? Czy odpuścić? Moje zdanie jest takie. Klasy jeden trzy, może jeden pięć, gdzie rodzice, gdzie rodzice mają problemy ze znalezieniem zastępstwa albo przebywania z dziećmi, to wtedy okej, takie klasy powinny wrócić. Ale starsi? Już jest koniec roku, ciepło, gdzie oni będą się uczyć? Napisz, jakie jest twoje zdanie.